Siostry i bracia, dziś zajmiemy się bardzo tajemniczym epizodem Pasji. Zazwyczaj analizujemy jakiś krótszy lub dłuższy fragment przekazujący jakieś wydarzenie opisane przez kilku albo wszystkich czterech ewangelistów. To, nad czym mamy się zatrzymać obecnie, jest zawarte tylko w jednej Ewangelii autorstwa świętego Jana, a sprowadza się do jednego słowa Chrystusa z krzyża. Brzmi ono krótko, ale jakże wymownie. Pragnę. Pełniejszy kontekst zawiera to jedno zdanie z dziewiętnastego rozdziału, to jest werset dwudziesty ósmy. Potem Jezus świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło Pismo, rzekł: pragnę. Żeby sensownie rozważyć to słowo, żeby nie rozminąć się z dokładną myślą autora natchnionego, trzeba sięgnąć do tekstu oryginalnego, czyli greki. Tam autor natchniony użył czasownika dipso. Oznacza on rzeczywiście pragnę, ale podobnie jak to jest w naszym języku polskim, chodzi o pragnienie w dwóch znaczeniach. Pierwsze odnosi się do pragnienia picia. Jest to zwykłe pragnienie cielesne, zmysłowe, wynikające z niedostatecznej ilości płynów w organizmie albo z odwodnienia. W przypadku Chrystusa to myślę, że bez większych wątpliwości możemy mówić o odwodnieniu. Jeżeli ostatni raz pił podczas wieczerzy poprzedniego wieczoru, był bity, niósł krzyż, w jakimś stopniu już się wykrwawił, obficie się pocił, to na pewno utrata płynów w organizmie była znacząca.
Ten, który stworzył wszelkie wody we wszechświecie, który podtrzymuje życie w całej przyrodzie, odnawia ją z roku na rok, poi wszystkie stworzenia. Ten, który obiecał Samarytance dać wody żywej, który powiedział: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Ten, który oznajmił, kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Teraz cierpi niewyobrażalne pragnienie na krzyżu. Jest omdlały z powodu braku zwykłej wody. To jest cierpienie fizyczne, ale także psychiczne. Świadomość, że nie ma nikogo w najbliższym otoczeniu, kto mógłby podać kilka łyków wody, jest z pewnością wielką udręką. Tomasz à Kempis w Pasji zwraca się do Jezusa w takich słowach: Panie Jezu Chryste, źródło wody żywej i krynico zbawiennej mądrości, błogosławię Cię i dzięki Ci składam za Twe palące pragnienie na krzyżu. Wypłynęła z Ciebie cała Twoja święta, cenna krew. Z nadmiernego udręczenia ciała wyschły wszystkie naturalne płyny i na skutek tego wysuszenia odczuwałeś również fizyczne pragnienie. To jest jedno. A drugie znaczenie tego czasownika dipso odnosi się do każdego innego rodzaju pragnienia. Może to być intensywna chęć jakiejkolwiek rzeczywistości, materialnej, duchowej, spełnienia się czegoś lub posiadania czegoś. Jest to bardzo uniwersalne słowo. Skoro takiego właśnie słowa użył natchniony autor czwartej Ewangelii, to nie należy ograniczać jego rozumienia tylko do obszaru fizjologii. Zawsze w teologii to słowo pragnę interpretowano szeroko, odnosząc je przede wszystkim do wymiaru zbawczego.
Przyjrzyjmy się zatem, jak moglibyśmy odczytać słowo pragnę, które Jezus wyrzekł na krzyżu w ostatnich momentach swojego ziemskiego życia. Spróbujmy rozwinąć to słowo pragnę w ustach Jezusa o trzy proste dopełnienia. Pierwsze. Pragnę zbawienia wszystkich ludzi. Chrystus przyszedł na świat dla odkupienia ludzkości. To był najważniejszy powód. Środkiem do tego stała się Jego ofiara krzyżowa. Teraz, kiedy dochodzi ona kresu, Jezus w sercu podtrzymuje, a może nawet jakoś na nowo, w sposób wyjątkowy rozpala to pragnienie, które towarzyszyło Mu stale. Przywołajmy chociażby to doskonale znane nam zdanie z Ewangelii Janowej z trzeciego rozdziału. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Dodajmy do tego fragment z listu świętego Pawła do Kolosan. Zechciał bowiem Bóg, aby w Chrystusie zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko z sobą, przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. I was, którzy byliście niegdyś obcymi dla Boga i Jego wrogami przez sposób myślenia i wasze złe czyny, teraz znów pojednał w doczesnym Jego ciele przez śmierć. Największym pragnieniem Jezusa było pojednanie każdego człowieka z Bogiem Ojcem. Zależało Mu na tym, pouczał o tym, chętnie o tym opowiadał. I to też jest znak rozpoznawczy ucznia Chrystusowego. Człowieka należącego do Chrystusa poznaje się w dużej mierze po tym, że pragnie zbawienia wszystkich ludzi. Święty Paweł w liście do Rzymian, pisząc o poganach, oświadcza: Bracia, z całego serca pragnę ich zbawienia i modlę się za nimi do Boga. Święta Faustyna, tak przenosząc się w nasze czasy, wyznała Jezusowi: pragnę przyprowadzić wszystkich grzeszników do stóp Twoich, aby wysławiali przez nie, nieskończone wieki miłosierdzie Twoje.
Ten, kto nie ma w sercu pragnienia zbawienia wszystkich ludzi, sam nie może żyć nadzieją na zbawienie. Bardzo mocno na ten temat o Żydach napisał święty Paweł do Tesaloniczan. To jest pierwszy list. Żydzi zabili Pana Jezusa i proroków i nas także prześladowali, a nie podobają się oni Bogu i sprzeciwiają się wszystkim ludziom. Zabraniają nam przemawiać do pogan celem zbawienia ich. Tak dopełniają zawsze miary swych grzechów, ale przyszedł na nich ostateczny gniew Boży. Zobaczmy, Pawłowi nie podoba się to, że Żydzi blokują drogę do zbawienia poganom. Zresztą już Chrystus to wcześniej zauważył, mówiąc: biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą. I może jeszcze jedno zdanie z listu do Tesaloniczan. Nie przeznaczył nas Bóg, abyśmy zasłużyli na gniew, ale na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas umarł. Chrystus na krzyżu jest w pełni świadom swojej misji, swojego posłannictwa. Pragnie tego zbawienia dla wszystkich, o czym najlepiej świadczy wybawienie dobrego łotra, czy wyznanie wiary przez setnika, jak również wyjście z grobów wielu ludzi. Jezus, składając ofiarę, jednocześnie pragnie, by wszyscy ludzie z tej ofiary skorzystali. Drugie. Pragnę wypełnić wolę mojego Ojca. Jezus w Ewangelii wielokrotnie podkreślał, jak ważna dla Niego jest wola Ojca, do tego stopnia, że wolę Ojca nazywał swoim pokarmem. W Ewangelii Janowej w czwartym rozdziale czytamy: moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać Jego dzieło. Doskonałe zjednoczenie woli Chrystusa z wolą Ojca uwidoczniło się podczas modlitwy w Getsemani. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty.
Jezus przyjął wolę Ojca, kiedy dokonało się wcielenie, kiedy dorastał i tam w świątyni jako dwunastolatek sam oznajmił, że powinien być w tym, co należy do Jego Ojca. Kiedy rozpoczął działalność publiczną i nad Jordanem Ojciec powiedział: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I kiedy złożył siebie w ofierze za zbawienie świata, Jezus ciągle pragnął wypełniać wolę Ojca. I teraz na krzyżu potwierdza to, co zawsze było treścią i sensem Jego życia. I trzecie. Pragnę miłości. Pragnę waszych serc. Jezus umierając myśli o każdym człowieku, nie wyklucza nikogo, obejmuje wszystkich miłością miłosierną. W zamian nie oczekuje żadnej zapłaty, jakichś wielkich czynów czy nadzwyczajnych dowodów wdzięczności. I tak by nas na nie nigdy nie było stać. Jezus w zamian oczekuje tylko jednego: naszej miłości, naszych serc. On pragnie być kochany. I to nie dlatego, że odczuwa potrzebę wynikającą z braku miłości, bo jemu tej miłości nie brakuje, ale on wie, że pełnię szczęścia może człowiekowi przynieść tylko głębokie umiłowanie Boga. On dla nas pragnie tego szczęścia, dlatego pociąga nas do miłości, nawet upomina się o tę miłość. Jezus pragnie naszej obecności. Przypominamy sobie, jak oznajmił uczniom na początku ostatniej wieczerzy: gorąco pragnąłem spożyć Paschę z wami, zanim będę cierpiał. A potem ich prosił: zostańcie tu i czuwajcie ze mną. A wcześniej wypowiedział takie słowa: przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Tu również jest w przekładzie polskim słowo pragnę, chociaż oryginalnie nie jest tam greckie dipso, tylko thelo, czyli zwyczajnie chcę. Ale niezależnie od tej różnicy czy delikatnego braku precyzji w tłumaczeniu, wiadomo, jaki sens jest tych słów. Jezus pragnie by zapłonął ogień miłości przede wszystkim w ludzkich sercach. Sens jest taki, że ten ogień przynosi Jezus. Nikt inny nie może go rozpalić. Ale w naszych sercach może on być albo zduszony, albo żarliwy. Święty Josemaría Escrivá w Kuźni zapisał: O Jezu, umocnij nasze dusze, utoruj nam drogę, a przede wszystkim upój nas miłością. Spraw, byśmy się stali żywymi płomieniami, które rozpalą ziemię boskim ogniem przyniesionym przez Ciebie. W literaturze duchowej, zwłaszcza w tak zwanej mistyce przeżyciowej, bardzo często powraca ten motyw pragnienia Jezusa, by ludzi pociągnąć do swego serca, by przy Nim byli, by się nasycali Jego bliskością. To jest także bardzo silne pragnienie Jezusa, by obdarzać łaskami każdą duszę. Bardzo wymownie ujmuje to tekst przekazany w zapiskach Alicji Lenczewskiej. Słowa Jezusa: Chciałem dzielić się miłością, dawać i otrzymywać, otrzymywać z potrzeby serca, dobrowolnie i bezinteresownie. Taką miłość może dać mi tylko człowiek, stworzenie wolne w swej decyzji, bo nie poznało w pełni, nie doświadczyło ogromu mojego piękna. Miłość i miłości i szczęśliwości życia ze mną i we mnie. Ukrywam się, aby nie zniewolić wspaniałością mojego daru. Pragnę dla was waszego szczęścia, jakiego nikt z ludzi nie jest w stanie sobie wyobrazić i przeczuć. Zobaczmy, jak tutaj człowiek jest doceniony. Tylko od człowieka Jezus może doznawać tak niezwykłej miłości. Od aniołów też doznaje, ale oni jakby już widzą, wiedzą, co kochają. Od stworzenia, które jest nierozumne, nie może doznawać, chociaż na swój sposób każde stworzenie wielbi Pana Boga przez samo istnienie, przez to, że wypełnia Jego wolę. Natomiast człowiek, który z jednej strony ma tego Boga zakrytego, ale z drugiej strony ma rozum i wolną wolę, może Go kochać i ta miłość jest dla Jezusa najcenniejsza. W innym miejscu tak prosto Jezus mówi: kocham was, moje dzieci, i tak bardzo pragnę waszego szczęścia. Bardzo cię kocham i pragnę Twej miłości.
Czy udało się wam do tej pory, czytając tę Ewangelię, w tym słowie pragnę z krzyża usłyszeć właśnie to? Pragnę szczęścia Twojego, pragnę Twojej miłości. Jakie to jest piękne. Inne przykłady znajdziemy w znanej nam książce In Sinu Jesu. Wyczytamy między innymi takie stwierdzenia Jezusa. Podczas tych szczególnych chwil po Komunii Świętej moje serce pragnie rozmawiać z moimi przyjaciółmi, lecz tak wielu odwraca się ode mnie i zajmuje się swoimi sprawami. Kiedy przychodzisz do mnie, pozwalasz mi działać w Twojej duszy. Moje pragnienia wobec Ciebie wypełniają się na miarę Twojego oddawania się mojej miłości w sakramencie mojej boskiej przyjaźni, w tajemnicy mojej rzeczywistej obecności. I jeszcze jeden tekst. Kochaj mnie, a wypełnisz wszystko, o co Cię proszę. Kochaj mnie, a ja wypełnię wszystko, o co Ty mnie prosisz. Pragnę towarzystwa dusz takich jak święty Jan. Chodzi oczywiście o apostoła. Już z tych trzech króciutkich wypowiedzi widać, że Jezus pragnie naszej obecności, bliskości, dialogu wewnętrznego. Ma dla nas przygotowane łaski, ale na tyle mogą zostać udzielone, na ile my sami się Mu oddamy, otworzymy się i przyjmiemy. Pamiętamy zapewne wyrzut Jezusa skierowany wobec świętej Faustyny. Serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Oby mogły zrozumieć, że ja jestem dla nich Ojcem najlepszym, że dla nich wypłynęła z serca mojego krew i woda, jako z krynicy przepełnionej miłosierdziem. Dla nich mieszkam w tabernakulum jako król miłosierdzia. Pragnę obdarzać duszę łaskami, ale nie chcą ich przyjąć. Przynajmniej Ty przychodź do mnie jak najczęściej i bierz te łaski, których oni przyjąć nie chcą, a tym pocieszysz serce moje. Bóg ma wielkie pragnienia. Jezus na krzyżu w tym jednym słowie pragnę wyraził wszystkie pragnienia, które mieszkają w sercu Bożym. Warto poznawać na swojej drodze duchowej Boga, który ma gorące pragnienia skierowane ku człowiekowi. I warto na te pragnienia otwierać swoje serce, po prostu odpowiadać.
Trzeba też zauważyć, że one udzielają się duszy do tego stopnia, że o ile nie przeszkodzimy jakimś dobrowolnym grzechem, czy oziębłością, jakimś lenistwem duchowym, to pobudzają nasze serca również do gorących pragnień skierowanych ku Bogu. Wszyscy święci, mistycy to są ludzie wielkich pragnień. Odważyłbym się nawet powiedzieć namiętności duchowych. Oni mają serce tak wypełnione miłością, że to przypomina płomień, żar. Zacytujmy dla przykładu pierwszą i trzecią strofę Nocy ciemnej świętego Jana od Krzyża. W noc jedną pełną ciemności, udręczeniem miłości rozpalona, o wzniosła szczęśliwości, wyszłam niespostrzeżona, gdy chata moja była uciszona. W noc pełną szczęścia błogiego, pośród ciemności, gdzie mnie nikt nie dojrzał, jam nie widziała niczego, nie miałam wodza ni światła innego ponad ten ogień, co w sercu mym gorzał. To jest sposób odczuwania i wyrażania się nie tylko bliskiego nam karmelitańskiego mistyka, ale wielu świętych, których tutaj Jan od Krzyża może po prostu reprezentować. Na przykład o świętej Teresie z Lisieux mówi się, że to jest święta wielkich pragnień. Ona mówiła nawet o nieskończonych pragnieniach, które Duch Święty składa w jej serce. Bóg ma gorące pragnienia i człowiek może mieć gorące pragnienia. Ponadto one wzajemnie się przyciągają i pomnażają. Jezus kiedyś powiedział takie zdanie: ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Może właśnie w tym miejscu warto skojarzyć tę zapowiedź ze słowem pragnę. Jezus pragnie nas wszystkich do siebie przyciągnąć, przygarnąć, przytulić do serca. Spójrzmy na nowo na ten króciutki epizod pasji z wielką czułością. Zobaczmy Jezusa przepełnionego miłością, szczęściem, tęsknotą i usłyszmy w głębi naszych serc ciche westchnienie: pragnę Ciebie.